Klub istniejący od, od wielu lat, składający się z Polaków, Polonia Londyn, która zdobyła w tym roku Mistrzostwo Kraju. Myślę, że możemy czerpać w dwie strony. Z jednej na pewno pod względem organizacyjnym i sportowym mogą wiele od nas się nauczyć, a z drugiej jest to przed, bardzo duża, z drugiej strony jest to bardzo duża promocja P G E Skry. Wielu Polaków żyjących w, na obczyźnie, w Londynie, myślę, że nie zna naszego klubu i, i podeszliśmy do tego w taki sposób, że jest to kolejny etap promocji P G E Skry, a jednocześnie realizowanie celów, które sobie stawiamy, czyli, czyli współpracy bardzo szerokiej w Europie poprzez kluby partnerskie. Jest to kolejna umowa, która, myślę, może przynieść korzyści zarówno jednej, jak i drugiej stronie. Jesteśmy w trakcie rozmów. Myślę, że, że ten pierwszy etap to, to będzie ich wizyta u nas, poznanie struktur klubu, zarządzania profesjonalnie, profesjonalnym klubem. I w zasadzie oni tak w, tak w tą stronę poszli i postawili w, w ten sposób sprawę, że to są, są bardzo wdzięczni, że, że my możemy im, im pomóc. A, a, ja, a ja tak jak mówię, jednocześnie dla nas myślę, że jest to ogromna promocja, będzie to ogromna promocja Skry na Wyspach.